Jak to się wracało, kurwa, bo zapomniałem już. Pierdalaj. No, nie dam rady chyba dla nich. Dla nich wszystkich. Aaaa! Kurwa, morfina, gdzie jest morfina, kurwa? Wow, wow. Szybko, Jack, szybko!
What you're doing?
Gdzie są drzwi? Cicho tam, lala. Ci do buzi nie dam. Będziesz niegrzeczna. O, udało się. Kurwa, żyjemy jakimś cudem. Ja pierdolę. Ja pierdolę, żyjemy, no. Czujecie to, kurwa? Bo ja jeszcze nie ogarniam tego. Dobra, przeładujmy, kurwa. Czym tam strzelano? Z czego? Potem, żeby mieć w pogotowiu. Już potem płakać, kurwa. O. Zajebiście, dobra. Save'a oczywiście. Pierdolnąć. Kurwa. Czas im umyć dupy, kurwa. Dobra, otwieraj te otwiery.
It's unlocked.
Dobra, potwierane. Jest tu coś ciekawego?
Canned fish. <laughs> At least you can't smell them.
No, stare zbyt.
The netting is ragged and frayed from frequent use.
Jeszcze no. A. Kurwa. No zajebiście wręcz. Tam się rybka na mnie pięknie patrzy. O Boże. Wkurwia mnie ta trochę gra. Do góry, do góry! No. To będzie ciężko. Jak się domyślacie, wiecie dlaczego.
Just swell. I hate heights.
O, zauważyłem, że nie lubisz. Ja też szczerze nie przypadam za taką wysokością. Nie jest to zbyt nisko, ale wysoko też nie jest. Dobra, teraz na chama przebiec, myślę tak. Ha, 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 Jack sobie fruwa. A kurwa. Czuję, jak się porusza, pomóż mi. Co się porusza? Chuj? Kurwa, przeszedłem? Przeszedłem jakoś.
Come on, sweetheart. Brian's meeting us out back.
Chodź, kochanie, na ruchanie.
I'll never be able to make it across the rafters. You'll have to get that door open.
Mhm. Co znowu? Muszę otworzyć? Co ty pierdolisz?
It's about to collapse!
To chuj, zawali się. Czekaj, zaszyję się.
Please help me!
No to, kurwa no, czego tam szczekasz? Poczekaj, kurwa, kochanie.
The padlock's old and rusted.
To chodź za mną, no, co tam będziesz?
Let's get the hell out of here.
No, i chodź.
Lead the way.
No, prowadzę. No prowadzę, no chodź. Idziesz? Cipo? Łysa? To jest okno. Czekaj.
The stairway to the lower floor is collapsed.
O.
I'll need to find another way down.
Dobra, no to tylko okno zostało, no. Co tu dużo myśleć, kurwa. Chodź, ladies. No, hopsa, hopsa, pokaż dupę. Nie pokażesz. Cnotko. Kurwa. O, ho, ho.
I don't have time for that now.
No, też nie mam. Żyćku, żyćku. Idziemy?
There's no time for that.
Chcesz dostać? Z tego może. W łeb. Jeb. W łeb. Dobra. Nie podniecajmy się, tak? Gdzie ona?
Come on, Wu. Hurry the hell up.
Idziesz? Pośpiesz się. Czyli to szatana.
Freak out of town got Carter. Just hold on.
Wow. Niech to chuj. Znowu będę? O, ho, ho. O, policja. Chyba. Czy agenci, czy jak oni? O, żeż kurwa. Chyba się rozjebali. No, zginęli jako małżeństwo. Czy tam nie wiem, czy oni małżeństwo? Nie, oni jeszcze nie byli chyba. Tak o, chyba zginęli wszyscy. Kurwa. Para pa pam pam. Pam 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 pam. <laughs> Zajebista piosenka. Nie ma to tamto. Pary param. Pam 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 param pam pam. Wow. Co nas to się podniecasz? Trudno, no, zginęła, to zginęła. On chyba... Jemu już psychika zaczyna siadać w sumie. Bo przez niego też ludzie zginęli, jacyś tam, nie? <clears throat> No, trudno. Param pam. Param pam. Param pam.
Trudno się mówi, no. Co tu się kurwa otwiera? Coś samo? Coś jakoś tak.
Did I ask for your damn opinion? Remember who funds this damn nut house.
Very well.
Wow. Uuu. Co to za maleństwo? Morfina może? <laughs> Czy jakieś inne gówno uspokajające?
He's awake.
Ah, Mr. Walters. Our friends in the Boston PD hold you up as quite the hero.
O kurwa.
Before you went all screwy, that is.
O kurwa, bohaterem jestem. Fajnie. To co, znowu?
I don't like heroes, Mr.
W szpitalu jestem?
Walters.
O.
And I don't care for your opinions, whoever the hell you are.
<laughs> Naćpany.
J. Edgar Hoover, from the Bureau. And considering your position, Mr. Walters, you best mind your manners. Now, what was your business in Innsmouth?
Just stopping in on some broad. I was feeling down on my luck. Needed the company.
Ah, bullshit. There are only two types of folks that visit Innsmouth, criminals and fools. And you don't seem like a fool.
Appearances can be deceptive.
Zaraz mi znowu przyjebie. Kurwa, oni coś tacy podobni są wszyscy do mnie.
I see. Dr. Hardstrom, if you'd be so kind.
No kurwa, podobni są wszyscy praktycznie. Tylko grubością mordy się różnią. No co ja to robić niby? Dupy dawać? To sen, mam nadzieję, kurwa. Bo oni trochę przesadzają. Może akumulator na jajca. Będzie lepiej, nie? Lepiej swędziało.
Wake him up.
Wow. Ożeż, kurwa. Weź spierdalaj z tą krzywą mordą. Ja pierdolę, co za burak. Wypuśćcie mnie stąd!
Just charge me with something, 'cause I don't know nothing.
This is not gonna stop Mr. Walters, so you may as well level with me.
I already told you. It was nothing. Missing person case, and I needed the dough.
Wow. Potrzebował pieniędzy. Naćpanie. A znowu akumulator? Na jajca? Czy na sutki? Dawaj akumulator. Nie teraz. Zastrzyk znowu.
O Boże. Ja pierdolę. Mi pompa siadnie. W pizdę.
I was only checked in for one night, and I had to blow the joint in the early hours. Seems the locals didn't take kindly to my snooping.
For Christ's sake, Walters! Is it normal in your line of work to break a punk out of the can, then breeze out of town in a stolen car?
Only on the good days. But not normally, no. I've had a shitty night, Hoover, so I'd really appreciate you cutting me some slack.
Ja pierdolę.
What's the Bureau's beef with Innsmouth, anyway?
Widespread criminal activity, Mr. Walters, and half the damn town's involved. Our government's never had to handle something on this scale before, but they won't sanction a full-scale operation without more evidence.
<clears throat> Zajebiście. No i co powiecie, kurwa, jeszcze, no.
Well, I appreciate the bedtime story.
Akumulator dawać.
I don't see where I come into this.
Thanks to your meddling, Mackey's gone missing, and he was close to something, something we could use.
Missing? What do you mean, missing?
He was supposed to check in hours ago. Our plans have now changed. You'll be accompanying us back into Innsmouth, Mr. Walters, on a small-scale raid. Our target, the Marsh Refinery.
Rafineria. Zajebiście.
I'm not your lapdog, Hoover. I don't work for the Bureau.
Nie pracuję dla biura. <laughs> Kurwa. Człowieku, wypierdalaj z tym szczypcami.
I'm not in the business of making requests, Mr.
Ja
Walters. Or have you forgotten your past so quickly? A signature here, a signature there, and we can make you a permanent fixture of this delightful establishment. I could even arrange for you to have your old room back.
Zajebiście.
Fuck you.
Pierdol się.
Good night, Mr. Walters. Pleasant dreams.
Chuj, krwią się zalał. Jack. O, ho, ho, ho. Nalot. No to co? We wraku są jeszcze jedno. To co? To chyba zrobimy nalot. <clears throat> Przygoda się skończyła w miasteczku. Rafineria. <clears throat> Zajebiście, kurwa. Niech to chuj was strzeli. Ale wy jeździcie, kurwa.
Look here, Walters. Your profile shows that you're a man to be trusted, even allowing for your stint in the nut house. I've packed you with armaments. I demand your complete cooperation. Our reconnaissance reports have confirmed Sebastian Marsh, the manager of the refinery, will be out of town on business. He's left his son Jacob in charge of operations. We won't get a better chance to launch this raid. Our mission is to capture Jacob Marsh. He may be our only chance to get under the skin of the Marsh family. We must secure him alive.
No, ciężko będzie żywcem go wziąć.